Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony SkowronGaming i oczywiście, że nagrywam z Poke-Life, ale tym razem mamy roślinnego poka, bo w tamte jakoś słabo. O, od razu przegraliśmy na starcie. Bardzo dobrze. O kurczę, kurczę. Może przeczytamy sobie skrzynkę systemowe. O. Więc bardziej to po każdym starciu to lepiej się leczyć. Bo wtedy będzie bardzo dobrze, jak się będziemy leczyli. No tak myślę raczej. O, a jak będziemy się już leczyć, to będzie spoczko. Powinienem skontrować te Pokemony. No. O nie. Przegrałem, bo ja mam 17 HP. Dobra. Jest. Mam soczek. Nie miałem mapy. Co ja robię? Tak więc poke sklep. No i 30. 11. Dobrze. Teraz uwaga. 5. Czy się kupi? 5, 5, 2, 2, 2. Akurat 0 jenów. Brawo. Brawo, jak ja to dokładnie wyliczyłem. Oczywiście to był przemyślany zakup, bardzo przemyślany. Nagrywa mi się to? Dźwięk, wszystko, halo, halo, dobra, dobra, nagrywa mi się. Ej, ej, żeby nie było zastopowania, jak w następnym odcinku to będę pilnował. Dobra. Mam nadzieję, że jak mi się przestanie nagrywać, to w miarę szybko się zorientuję. A jak nie, no to będzie dupa. No i znowu tego nie wrzucę, hello.
Dobra. Ojej, ale mega przegrywam. Dostaję takie baty. Zaraz będzie mi nieposłuszny ten idiotka. Chcę nabić szybko 5. level i skończyć odcinek. O, jeszcze coś, Pokemony, drużyna i drużyna. Właśnie dlatego się opłaca chodzić. Bo jak zdobywamy kasę, która jest nam bardzo potrzebna na wybicie się na początku. No i dobrze wiemy, że Slowpoka nie należy atakować. Więc sobie kontynuujemy. O, tego możemy. Pozwalam. Tego chyba też. Dziękujemy. Tego też. Z tym też wygramy, ale też go łapaliśmy. I z tym przegramy? What? Porażka. Dobra, dobra, wypijamy soczek. I wracamy. Oj, szybko musimy. Żeby nie było tak, że filmik trwa, kurde, 6 minut. Ale przegram. Jak wiemy, to jest od początku nagrywam, bo... Dobra, przyznam wam się, zapomniałem hasła do tamtego konta i nagrywam od początku, więc nie było tamtego odcinka. Hell. Tak, tamten możecie potraktować tak jako to, że się myliłem, że wziąłem Charmeleona. Szybko, szybko. Teraz jakby mi się net wyłączył, to bym tak się wnerwił. Tak więc dobra, teraz szybko, bo mamy... Nawet chyba żadnych dolepszaczy nie będę mu kupował. A może jednak... No, zawsze jak mamy dużo kasy i już nie mamy w ogóle, praktycznie w ogóle, no 0 punktów akcji, to po prostu idziemy salę treningową i walimy wszystko w atrybuty i wtedy nam exp rośnie. Nie! Ups. Nic. Nie zaatakowałem nikogo tam. Nie, jednak zaatakowałem. Fail.
Dobrze, dobrze, więc tu będziemy sobie atakowali. Omijam te slowpoki, bo one są albo słabe, albo bardzo słabe. Nie lubię, jak mi Pokémon nie jest posłuszny. No i dobrze, no zaatakujemy i przegramy. Musimy chyba sobie więcej życia dać. Czasami z nim wygrywamy. Tak. Patrzę właśnie na X, bo trochę wolno mi rośnie. Dobra, to... Dobrze, że nie posłuchał się. I z tym powinniśmy właśnie chyba wygrać. Tak patrzę. Właśnie, dobrze mówiłem. Dobrze, czarna perła za 7K, dziękujemy. Porażka za 0K. To raczej się nie przyda. O, steru złapaliśmy po raz drugi. Bo nie było, że nie miałeś tego okazu Pokemona. Dobrze, tak więc... Czemu ja mówię ciągle tak więc, tak więc, tak więc, tak więc, tak więc, ale tak więc... Nie, nie będę tak mówił, bo to jest trochę... Będę starał się to ogarniać. Spróbujemy. Nie. Ale ja tu mam szczęście normalnie do tych Pokemonów. Chce mi się... O, jeszcze ze dwa poki. Nie, akurat musiało mi zabraknąć. Nie, ja to mam naprawdę wielkie szczęście, kurde. Niestety nie udało ci się nic znaleźć. I mamy level up, dziękujemy. Teraz szybko postaramy się jakoś nabić. Patrzyłem, to chyba ten na maksa wyewoluowany pok, czyli Bulbasaur na trzecim poziomie, który mi się ewoluował, to tam. To jest dzisiaj właśnie w hodowli, nie ma go. Tak więc może szybko nabijemy level? Nie, staram się być błyskotliwy, ale nie. Dobra, tak więc będziemy powoli kończyli. Tak, to się mi nagrywa, tak. Sorry, że tak sprawdzam, ale to jest... Bo po prostu nagrałem odcinek z Minecrafta, gdzie buduję domek. I ogólnie w czwartej minucie mi się wyłączyło nagranie. Tak. Dobra, to jakiegoś pokata. Ile mamy? 22K, to jeszcze sobie sprzedamy poki.
I mamy 67k. Takiegoś poka. Nie wiem. Albo nie, nabijemy po prostu legalnie, tak jak to ujmę. Po prostu w HP dodamy 125 i dalej w obronę. Albo super obrona. Nie wiem, czym się to zawsze różniło, to nie wiem, no może w super atak z 1. No i praca. Kolekcja, nie, kolekcja. Kolekcji właśnie mamy mało. O, widzicie? To o tylu poków jeszcze nie złapaliśmy, a tylko złapaliśmy Psydraka, który ma takie ID. Tu możecie właśnie ID poków sprawdzać różnych, przeróżnych. I pokażę wam, jak to się robi, na przykład, nie wiem. Start. O. Wpisujemy ID 76 i bierzemy niedostępne. Akurat nie ma. Więc 77. O. Bierzemy też niedostępne, bo no, że te poki, które niedługo będziemy mogli kupić. O, tak jak to ujmę. Tak. I tu wchodzimy w Pokédex. Uwaga, uwaga, uwaga. Ognisty w ten na 40 poziomie. Nie sprawdzimy tamtego ID, ponieważ jest 10-11 minut materiału, tak więc nie wiem i czemu ja tak ciągle mówię. No to będę może mówił. Okej. No to klikamy w te linki. Och. Wiem, że wy to widzicie, ale postaram się klikać szybko. To i to. I jeszcze szybko nabijemy. Coś może coś nabijemy. O, i teraz powinniśmy ciskać tym slowpokiem na lewo i prawo. Bo jesteśmy wykokszeni. Nie możesz, ponieważ twoje Pokemony są ranne. Ej, lol. Lol, jeszcze mam 97. Dobra, szybko nabijamy.
Potem to tak wykoksimy tego poka, że naprawdę będzie bardzo dobry. Bardzo. Jak mi ewoluuje, to go sprzedam na targu. Dobrze, systemowe. Zdobyłeś osiągnięcie szkoleniowiec pierwszy poziom. Twój Pokémon, czyli w tym przypadku Bulbasaur. Awansował na kolejny poziom, czyli szósty. No świetnie. Tak więc kolekcja. I tutaj sobie skończymy. Był z wami Skowron Gaming. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć!